Jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon, jeśli nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam się to pomaga rozwijać. Korzystamy z promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie pytania, to zadawajcie je w komentarzach. Sobota to sądny dzień dla reprezentacji Polski, no i my też mamy coś związanego z nią na kuponie. Warto więc zobaczyć, co przygotowaliśmy na sobotnie mecze Euro dwa tysiące dwadzieścia.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Hiszpanią i Polską. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy dubla na Euro. W pierwszym meczu stawiamy na to, że w meczu Portugalii z Niemcami nasi zachodni sąsiedzi zdobędą minimum pięćdziesiąt pięć procent posiadania piłki. Niemcy po porażce z Francją nie mogą pozwolić sobie na drugą porażkę, stąd od samego początku powinni zaatakować i próbować zaskoczyć rywala. Portugalia słynie jednak z niezwykle silnej defensywy, która nie zwykła tracić wielu goli. Scenariusz na mecz według naszego przeczucia brzmi, że Niemcy będą długo budować ataki pozycyjne, a Portugalia przez długi czas będzie je odpierać. Jeśli tylko Niemcy nie trafią szybkiego gola, to tak niską jak na nich linię powinni pokryć bez kłopotu. W drugim meczu gramy, że w starciu Hiszpanii z Polską zobaczymy maksymalnie osiem strzałów celnych na bramkę. Hiszpanie, choć mecze wygrywają, od dawna już nie przekroczyli linii zawieszonej na właśnie ośmiu trafieniach. Choćby ostatni mecz ze Szwecją to zaledwie pięć celnych strzałów, wcześniej nawet w wygranym meczu z Litwą cztery do zera tych strzałów było osiem. Polacy nie powinni zbyt często zagrażać Hiszpanom, jeden, maksymalnie dwa strzały to najwięcej, na co może być stać kadrę Paulo Sousy.
Wielkie dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam też o nowej promocji w Betclic, warto z niej skorzystać, jest bardzo przyjemna w, w tym, żeby założyć u nich konto. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.